Jeżeli projektujemy kuchnię, ja na to zawsze zwracam uwagę, dobierajcie wysokość blatu do swojego wzrostu.
Kasia zastosowała na ścianie w sypialni płytki.
Płytki. Tak.
Bardzo nieoczywiste rozwiązanie i w życiu bym na to nie wpadł.
Ja wyznaję zasadę, że dobry projektant wnętrz jest rzecznikiem klienta. Negocjuje w jego imieniu ceny i co może się też wydawać dziwne, często zakupy przez projektanta poszczególnych elementów mogą się okazać tańsze, niż jeżeli Kowalski po prostu przyjdzie do sklepu.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ze mną Kasia Kuźma z kanału Samodzielny Projekt.
Witam bardzo serdecznie.
Jeśli Was tam jeszcze nie ma, to szybko wskakujcie, bo treści są bardzo ciekawe. Ci, co obserwujecie, pewnie kojarzycie ten blat. Kasia właśnie, to jest Twoje studio na co dzień, filmowe.
Tak, tak, to jest moje studio nagraniowe, moja kuchnia w domu. Bardzo miło mi gościć pierwszego gościa na moim blacie. Mam nadzieję, że wytrzyma. <laughs>
Słuchajcie, zaczniemy od tego, że Kasia wyjaśni może w paru słowach, kim właściwie jest projektant wnętrz, za co odpowiada, w czym może pomóc statystycznemu Kowalskiemu.
Najpierw zacznę tak bardzo górnolotnie. Projektant wnętrz jest od tego, żeby zmienić swoje życie na lepsze. A zmieniamy to życie na lepsze poprzez robienie dobrych wnętrz. Na czym polega zakres pracy projektanta wnętrz? Ja to klientom zawsze mówię bardzo obrazowo, że ja odpowiadam za wszystko, co jest we wnętrzu. Projektant wnętrz z reguły nie zajmuje się oknami, drzwiami wejściowymi, elewacją. Mówimy wtedy o architekturze, jest to troszeczkę inna praca.
Okej.
Projektant wnętrz odpowiada za to, co mamy w środku i odpowiada za wszystko. Od elementów technicznych, czyli rozprowadzenia instalacji wodnej, elektrycznej, po finalne dekoracje. Wszystko zależy od tego, w jakim zakresie usługę kupujecie.
No ale właściwie tak sobie myślę i pewnie część oglądających, że w sumie mogę sam sobie iść dobrać, nie wiem, kolor ścian, prawda? Kupię sobie farbę, jestem w stanie to zrobić. Nie wiem, żona jest w stanie dobrać jakieś albo tapety, albo zasłony, albo nie wiem, wyposażenie.
Oczywiście.
Kiedy powinniśmy się do Ciebie zgłosić? Kiedy nie dochodzimy do wspólnego konsensusu? Czy jeszcze wcześniej, bo wydaje nam się, że wiemy, a tak naprawdę dużo rzeczy może się wykrzaczyć po drodze.
Dokładnie. Wielu klientom e, wydaje się, znaczy wiedzą, prawda, jaki mają styl, jakie mają oczekiwania.
Mhm.
Ja jestem od tego, żeby uporządkować ich pomysły. Zdarza się, że jeżeli mamy do czynienia z parą, e, dwie osoby mają zupełnie, zupełnie inne poczucie gustu, chcą inne elementy zastosować we, we wnętrzu.
Okej.
Ja mam być takim rozjemcą i uporządkowaniem, żeby dane wnętrze spełniało oczekiwanie każdego członka, który będzie w nim mieszkał. To po pierwsze. Po drugie, jestem osobą, która zaprojektuje rozwiązania techniczne, o których nie mieli pojęcia. Umówmy się, przeciętny Kowalski, jeżeli mówimy o urządzaniu wnętrz, to on myśli o tym, a muszę iść wybrać panele, kupić farbę na ściany, kupić jakąś lampę, wstawić sofę.
Tak.
To nie jest jeszcze projektowanie wnętrz. Do tego elementu dochodzimy, do tego elementu dochodzimy dopiero po kilku spotkaniach i po naprawdę wielu godzinach pracy.
Czyli nie jestem projektantem.
Projektant wnętrz, dobry projekt wnętrz przede wszystkim to jest projekt techniczny, czyli właściwie rozplanowane oświetlenie, właśnie instalacje wszelkiego typu, dobrze zaprojektowane, funkcjonalne meble, które oszczędzają między innymi przestrzeń i czas. Nie bez powodu co najmniej raz w tygodniu jestem na jakimś szkoleniu, które mówi nam nie tylko o trendach wizualnych, ale przede wszystkim o nowościach. Mogę Ci podać przykład. Wiesz o tym, że w dzisiejszych czasach są tapety, nie tapety, przepraszam, wykładziny, które są w stu procentach odporne na brud.
Chętnie. Mhm.
Wiedzieliście o czymś takim? Na pewno nie wiedzieliście.
Nie.
E, oglądałam filmy instruktażowe, byłam ostatnio na szkoleniu, robili testy, położyli białą wykładzinę o średnio długim włosie, włosiu. Uwaga, gdzie? Na wybiegu dla nosorożców w zoo. I po kilku dniach użytkowania tej tapety, ta tapeta została wyczyszczona kercherem.
Zwariowała. <laughs>
Była ponownie idealnie biała, robili testy. Tapeta zachowuje antybakteryjność, pomimo tego, że no, biegały po niej nosorożce i <laughs> naprawdę była w strasznym stanie. Nie miałbyś pojęcia o takim rozwiązaniu, idąc normalnie samemu sobie y, urządzać wnętrze.
Nie.
A na co dzień, jeżeli mówię o klientom na przykład o wykładzinie, no to kojarzy im się to z czymś, co jednak zbiera brud i kurz.
Okej, ale teraz przejdźmy do takiego praktycznego tutaj zastosowania Twojej wiedzy. My z Kasią troszkę rozmawialiśmy przed tymi nagraniami i na przykład blat, na którym siedzimy, on nie ma przypadkowej wysokości. I już Kasia tłumaczy, o co chodzi.
Tak. Jeżeli projektujemy kuchnię, ja na to zawsze zwracam uwagę, dobierajcie wysokość blatu do swojego wzrostu. I znowu, jeżeli po prostu pójdziecie do sklepu albo po prostu pójdziecie do stolarza i podacie mu jakieś wytyczne odnośnie kuchni, założę się, że zaproponuję Wam standardową wysokość blatu, czyli osiemdziesiąt sześć centymetrów. To jest takie uniwersum totalne. Natomiast społeczeństwo mamy coraz wyższe, ja sama mam sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Taki blat na poziomie dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów dopiero jest dla mnie ergonomiczny, jeżeli chodzi o pracę i przede wszystkim bardzo zdrowy dla mojego kręgosłupa. Dlatego ja na wywiadzie zadaję dziwne pytania, gdzie ludzie czasami pytają się, zastanawiają się, dlaczego ja o to pytam, a ja pytam po prostu, jaki wzrost będą mieć użytkownicy, którzy najczęściej będą w danej kuchni gotować.
Bo słyszałem, że bierze się to z tego, z Twoich filmów, że odchodzimy na przykład od robienia, nie wiem, ciast, placków w domu.
Ucieranych. Ja nie mówię o pracy na mikserze, tak?
Tak, tak, tak. Jasne.
Dlaczego kiedyś były te niższe, niższe blaty?
Mhm.
Wiązało się to z tym, że kuchnia polska bazowała na robieniu ciast ucieranych, czyli musieliśmy odpowiedni nacisk na blat włożyć, żeby wyrobić dane ciasto. Wtedy wiadomo, ten niższy blat się sprawdzał. Dzisiaj, umówmy się, gotujemy w garkach, na patelniach, Ciasta mieszają nam specjalne miksery, nie potrzebujemy się tak schylać. Te tendencje kulinarne się zmieniły, dlaczego, dlatego też te blaty powinny być wyższe.
Co jeszcze możemy zastosować w mieszkaniu? Jaki patent, który pokaże widzom, dlaczego warto skorzystać z takiej osoby jak ty, z takiej wiedzy?
Na pewno, jeżeli wybierzecie dobrego projektanta, zrobi z Wami bardzo dobry wywiad, to mieszkanie albo dom, który będzie dla Was projektował, spełni Wasze potrzeby. Na wywiadzie są szczegółowe pytania odnośnie użytkowania, spędzania wolnego czasu. Rozmawiamy o wszystkim, o tym, czy planujecie zwierzaki, czy macie te zwierzaki, żeby dobrać tkaniny, które po prostu szybko się nie zniszczą.
Mhm.
Chodzi o to, żeby dom był praktyczny i co jeszcze ważne, może nie każdy się tego stosuje, ja pracuję na budżecie. Bardzo mi zależy, żeby klientowi zrealizować wnętrze w ramach jego możliwości finansowych. Bo to nie jest sztuką zrobić piękny projekt, na którego kogoś nigdy nie będzie stać albo będzie szukać tanich zamienników. Projekt ma być dopasowany do budżetu i ktoś ma zacząć ten remont i skończyć po kilku miesiącach i zamieszkać, a nie przez dwa lata, wiesz, obcować z wiszącymi kablami z sufitu.
Czy z projektantem warto rozmawiać po tym, jak się już urządziliśmy, czy zupełnie na odwrót i zanim cokolwiek zaczniemy robić?
Zanim cokolwiek zaczniemy, uwaga, nawet jeżeli dopiero zastanawiamy się nad zakupem mieszkania, bo projektant na pewno doradzi Wam, które mieszkanie kupić, jeżeli zastanawiacie się na przykład między dwoma, dwoma układami, które mieszkanie lepiej spełni Wasze oczekiwania, albo który projekt domu się lepiej sprawdzi w Waszym przypadku.
Mhm.
Co jest jeszcze ważne, nie każdy deweloper się na to zgadza, ale coraz więcej na szczęście tak, jeżeli mieszkanie jest na etapie budowy, my możemy wprowadzić odpowiedni układ ścianek działowych, rozplanować elektrykę, zanim budynek powstanie, wtedy nie ma kosztownych przeróbek. I w zasadzie przy dzisiejszych kosztach wykończenia i przeróbek elektrycznych, hydraulicznych czy postawienia ścianek, często koszt samego projektu już na tym etapie jest się w stanie zwrócić.
Mhm. W jednym z Twoich filmów widziałem taką poradę, że czasami kupując mniejsze mieszkanie, jesteśmy w stanie uzyskać jakby więcej przestrzeni, bo ma lepszy układ.
Mhm. Tak. Dokładnie tak. Miałam raz taką sytuację, że klienci zastanawiali się, nie powiem w detalach, ale to było między mieszkaniem, które miało około sześćdziesiąt metrów, a czterdzieści kilka metrów. Każdy myśli większe mieszkanie, większa przestrzeń. Natomiast to mieszkanie, które mieli do dyspozycji sześćdziesięciometrowe, było tak nieustawne, w ogóle nie trzymało bryły prostokątów w ramach pomieszczeń, więc chodziło jeszcze o prostowanie tam ewentualnych ścian, żeby zachować kąty. Była gigantyczna strata miejsca na korytarze i przejścia. Odradziłam im zakup tego mieszkania. Dużo bardziej funkcjonalne okazało się mieszkanie to czterdziestokilkumetrowe, na którym uzyskaliśmy taką samą liczbę pomieszczeń i dużo więcej miejsca do przechowywania.
Okej, a powiedz mi, Kasiu, jeszcze odnośnie mm, pomieszczeń w domu. Jaki patent można zastosować, na przykład w sypialni, który zmieni jakby wizerunek tego miejsca w domu?
Sypialnia jest takim miejscem szczególnym, bo to jest miejsce bardzo intymne. Ja się śmieję, że moja rola trochę polega na wchodzeniu ludziom do łóżka.
Troszkę tak.
<laughs> Jest, tak, jest to prawda. Na to zwróciłabym uwagę w przypadku sypialni. W szczególności jeżeli mówimy o mieszkaniach. Dzisiejsze mieszkania niestety mają bardzo małe metraże. Jeżeli jest to dziesięć metrów, to czasami jest już super. Czasami te metraże sypialni są nawet siedmiu czy ośmiometrowe. Takim głównym elementem, który jest w sypialni, na pewno musi być łóżko i powinien to być element centralny. Jeżeli mówimy o bardzo małym mieszkaniu, nie wygląda to tak fajnie wizualnie, musimy to łóżko dosunąć niestety do ściany. Natomiast jeżeli mamy przestrzeń, fajnie, żeby łóżko było wycentrowane w stosunku do boków ścian. Drugi element to jest oświetlenie w sypialni. Powinno być oświetlenie nastrojowe, bo jest to miejsce, gdzie po prostu powinniśmy się wyciszać. I fajnie, żeby możliwość wyłączenia górnego światła była przy łóżku. Trzecim elementem, na który warto zwrócić uwagę, to jest, to są barwy. I barwy wcale nie muszą być jasne. Jak najbardziej sprawdzają się barwy ciemne w sypialni, ciemne, głębokie kolory. Coraz więcej takich sypialni mi się zdarza. W szczególności wśród osób, które pracują na zmiany. Nie wiem, czy wiecie, jak ktoś pracuje na, wykonuje zawód, gdzie pracuje na zmiany, ciemna sypialnia pozwoli zapaść w te właściwe fazy snu. Oczywiście wymaga to jeszcze zasłonięcia okna jakimś blackoutem.
Jeszcze zdradzę Wam taki sekret tutaj z sypialni Kasi, że to oczywiście bez podtekstów, ale byłem oglądać przepiękny dom i Kasia zastosowała na ścianie w sypialni płytki.
Płytki. Tak.
Bardzo nieoczywiste rozwiązanie i w życiu bym na to nie wpadł.
Nieoczywiste rozwiązanie może dla Polaków, natomiast jestem po choćby wczorajszym szkoleniu z porcelanozy, to jest firma hiszpańska. I czy w Hiszpanii, czy we Włoszech płytki stosujemy na dużo większej liczbie powierzchni niż w Polsce. Ja staram się ten trend troszeczkę zmienić. W ogóle jestem wielkim fanem zastosowania nietypowych materiałów w nietypowych miejscach, o ile tylko spełniają swoje funkcje.
Mhm.
Tak, mam płytki na ścianie w sypialni, bo za łóżkiem, tak, ponieważ po pierwsze bardzo mi się podobał wzór, a nie spotkałam tapety <laughs> w takim wzorze.
Za łóżkiem.
Po drugie, jest to super miejsce, gdzie wiadomo, próbujemy kliknąć w te kontakty ręką, nie patrzymy i normalnie, gdy mam tylko ścianę pomalowaną, ona się po prostu szybko brudzi, a płytki, wiadomo, są higieniczne i łatwo się czyści.
Kasiu, a jakie masz patenty? Na przykład, nie zdradzajmy oczywiście za wiele, no ale na łazienkę.
Na łazienkę to jest znowu bardzo dobrze rozplanowane oświetlenie w trzech strefach.
Co to znaczy w trzech strefach?
W trzech strefach oświetlenie doświetlające, wszystkie kąty w łazience, tuby albo oczka w suficie podwieszanym. Drugie to jest oświetlenie dekoracyjne, bo oczywiście łazienka fajnie, jeżeli też jest przyozdobiona tym oświetleniem. I trzecie oświetlenie nocne, które jest takim oświetleniem bardzo delikatnym, punktowym, bardzo ciemnym, które używamy na przykład jak wstajemy w nocy do, do toalety.
Na salon masz jakieś rozwiązanie, które wybija się swoją genialnością? <laughs>
Jest jedna rzecz, którą mogę polecić. Nie kupujcie za dużych telewizorów. To jest nagminny problem Polaków.
Oj tak, oj tak.
Mania wielkości i tutaj muszę powiedzieć, że czym mniejsze mieszkanie, tym większy telewizor.
Mhm.
Trochę się to zmienia. Mamy taką manię, że ten telewizor to jest taki centralny punkt w naszej, w naszym salonie. Jeżeli chcecie mieć wnętrza z gustem, telewizor powinien być jak najbardziej wkomponowany, a nie podkreślony. O, w ten sposób. Jeżeli tak, jakaś zabudowa, nie wyeksponowany w jakiś szczególny sposób, bo telewizor sam w sobie nie jest ozdobą, umówmy się.
Czyli jakaś zabudowa, czy?
Tak, więc jeżeli, jeżeli o to pytacie, to na pewno. I patent, który polecam, nie sprawdzi się w każdym wnętrzu, bo na to trzeba mieć miejsce, ale jest naprawdę bardzo wygodny, to jest zastosowanie y, takiej sofy, jak mam u siebie, czyli nie zwykłej sofy albo ewentualnie sofy z szezlongiem, tylko sofy o pogłębionej głębokości. Jeżeli rzeczywiście w tym salonie nie siedzimy, nie pijemy kawy, ale służy nam do oglądania telewizji to miejsce, fajnie, jeżeli jest dodatkowa pufa, która tworzy nam taką wielką leżankę, potocznie nazywaną u mnie w domu wylęgarką, <laughs> ale świetnie spełnia tą rolę. Jest to świetne miejsce do spędzenia czasu z całą rodziną.
Może jeszcze na koniec, jeśli mówimy tutaj o ciekawych rozwiązaniach, to bardzo duży nacisk kładziesz na to, jak powinno być dobrze zaprojektowane oświetlenie w mieszkaniu, w domu. Wspominałaś o tym w swoich programach, że jeśli kupujemy na przykład mieszkanie od dewelopera, no to warto to troszkę przemodelować.
Mhm. Zdecydowanie. Yy, mieszkanie od dewelopera i instalacje elektryczne, które są w nim zaplanowane, woła o pomstę do nieba. To jest na, w dziewięćdziesięciu pięciu tak, pro, pro, procentach przypadku to jest absolutne minimum, które muszą <laughs> zrobić, żeby spełnić normy.
Pewnie chodzi o budżet.
I umówmy się, nawet w mieszkaniach pod wynajem bierzemy i kujemy tą elektrykę. Co mamy w standardowym mieszkaniu deweloperskim? Jedną lampę na środku, w przypadku na przykład salonu, dwa, trzy gniazdka i na tym nam się <laughs> kończy, kończy elektryka.
Mhm.
Jest to zdecydowanie...
Wprowadzamy się, robimy zabudowę, a potem orientujemy się, że...
Tak, i, i, i właśnie o, i na tym etapie jest potrzebny projektant, bo ty jako laik kupujesz takie mieszkanie, widzisz, o, wisi kabel, trzeba tutaj powiesić lampę, prawda?
Mhm.
Mamy gniazdko, to ewentualnie tutaj coś wpniemy. A kończy się to później tym, że robisz sobie jakąś aranżację wnętrz i ciągną nam się przedłużki. Na czym polega dobry projekt wnętrz? Najpierw musimy wiedzieć, jakie mamy potrzeby, później dobieramy pod to elementy, a później na samym końcu robimy pod wybrane elementy rozmieszczenie instalacji, czyli odwracamy sobie kolejność.
Okej.
I wtedy jest to dobrze zrobione, jeżeli mamy tą odwróconą kolejność, dlatego projekt wnętrz tyle trwa. Bo to nie jest tak, że ja dostaję plan i się do niego dostosowuję. Ja najpierw muszę wiedzieć, jaki chcę efekt finalny uzyskać i dopiero później tak jakby cofam się rewersem, tak, i dochodzę do, do tego, co trzeba zrobić w ścianach na samym końcu.
Mhm. A jeśli chodzi na przykład o kolory, są jakieś klasyczne, czy to też jest moda i trzeba patrzeć na to z takim em, miernikiem czasu, że jeśli biorę jakiś kolor na przykład troszkę ekstrawagancki, to muszę pamiętać, że za dwa lata będę go musiał zmienić. Czy są jakieś takie klasyczne rozwiązania, które mogą zachować mieszkanie na kilka lat na przykład?
Zależy, zależy, co masz na myśli, mówiąc kolor ekstrawagancki. Jeżeli mówimy o kolorze intensywnym, to on jest ekstrawagancki.
Intensywny może.
Ogólnie we wnętrzach jest jedna mega ważna zasada, jeżeli mówimy o dobieraniu barw. I uwaga, nie ma znaczenia, czy dobieramy barwy jasne, czy ciemne, czy w jakichś y, pośrednich kolorach, tak? Zasada we wnętrzu mówi jedno. Czym bardziej stonowany, przyszarzony i niedookreślony kolor, którego nie możesz nazwać słowami, i nie mówię tutaj o facetach, którzy znają trzy kolory, <laughs> tylko mówię o, głównie o nomenklaturze kobie-, kobiecej.
I ten trzeci najgorszy.
Jeżeli mimo wszystko twoja żona, twoja dziewczyna nie potrafi nazwać do, tego, do końca tego koloru, bo on jest trochę zielony z nutką szarości, przechodzi w niebieski i nawiązuje do turkusu, to znaczy, że to jest kolor perfekcyjny.
Mhm. Okej, w ten sposób.
Kolory tak, kolory na ścianach, już mówię, jak to wygląda. Najpierw dobieramy elementy wyposażenia, kolor ścian dobieramy na samym końcu. Umówmy się. I to znowu jest ta odwrócona kolejność.
Czyli z całkiem na odwrót.
Zupełnie odwrotnie.
Mhm.
Jak myślą ludzie, kupują mieszkanie, pomalujmy ściany na kolor, który nam się podoba, później coś dobierzemy.
Tak. Mhm.
Robimy to na odwrót. Najpierw dobieramy meble, wyposażenie, a na samym końcu dobieramy kolor ścian. To jest jak tło w obrazie. I pamiętajcie, że to tło nie powinno być na pierwszym planie, tylko jest tylko tłem do podkreślenia wyjątkowości elementów, które dobierzecie. I zawsze wybierajcie kolory zgaszone, one zawsze są eleganckie. Jakieś idąc w seledyny, ostre żółcie, czerwienie, czy nie wiem, jakieś kolory chabrowe. O nie, to się bardzo chabrowe, <laughs> to się bardzo szybko znudzi i bardzo się męczymy w takich wnętrzach.
Chabrowe. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Mhm.
Jeżeli lubicie ostre barwy, to jest bardzo ważne, to pamiętajcie jedną zasadę. Czym bardziej intensywny i mocny kolor, tym na mniejszej powierzchni. Czyli jeżeli lubicie takie kolory, możecie je we wnętrzach stosować, ale zawsze trzymajcie się reguły, że czym bardziej intensywny kolor, tym po prostu na mniejszej powierzchni. Najlepiej, jeżeli będzie to po prostu w dodatkach.
Jak widzicie, dużo jest takich praktycznych wskazówek i z tego, co Kasiu słyszę, może to zaoszczędzić sporo kasy.
Tak, naprawdę. Wydaje się większości ludziom, że usługa projektanta wnętrz to jest usługa dla bogatych. Nie, to nie jest usługa dla bogatych, to jest usługa przede wszystkim dla ludzi, którzy chcą nie tylko mieć fajne wnętrze, ale też zaoszczędzić sporo pieniędzy.
My w tym kanale lubimy mówić o tak zwanych widłach. Czy stać mnie na projektanta? Ile to może kosztować? Jeśli chodzi, nie wiem, o na przykład przygotowanie mieszkania siedemdziesiąt pięćdziesiąt metrów, no, to, to się liczy jako metraż, to się liczy jako zakres prac?
Większość osób liczy po metrażu.
Mhm.
Ja raczej staram się unikać takich wycen. Mogę tam podać jakieś widełki mniej więcej, ile to kosztuje. Natomiast ja przygotowuję wyceny indywidualnie w oparciu po prostu o pomieszczenia i zakres pracy. Można przyjąć tak bardzo, bardzo ogólnie, że cena za taki projekt to jest mniej więcej od dwustu złotych do trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy.
Mhm.
Kwota może się wydawać dużo, ale naprawdę y, moi klienci są przykładem, gdzie naprawdę kilka sprytnych rozwiązań i potrafi to zaoszczędzić kilka tysięcy złotych i ten projekt się po prostu zwraca. Dla kogo na pewno nie jest projektant wnętrz? No jeżeli masz tak skromny budżet na wykończenie wnętrza, że zastanawiasz się, czy kupić lodówkę, czy kupić projekt, to kup lodówkę.
Okej.
<laughs> Natomiast w każdym innym przypadku naprawdę będzie to dobra inwestycja, tylko musisz wybrać właściwą osobę.
Skąd wiem, kto będzie właściwy?
No właśnie, to jest pierwsza podstawowa sprawa. Warto zrobić research. Można taki, taką usługę zlecić na odległość. Ja sama realizuję mieszkania i w Szwajcarii, we Francji i robię to praktycznie całkowicie zdalnie.
Wow.
Większość oczywiście jest teren, na terenie Polski i Małopolski, gdzie się obecnie znajdujemy, bo lubię projekty z nadzorem, czyli przypilnuję dokładnie, że wszystko zostanie wykonane tak, jak to zaplanowałam razem z moim zespołem. Na to musicie zwrócić uwagę, dobierając projektanta wnętrz. Przede wszystkim, czy styl jego pracy to jest wasza estetyka, prawda? Każdy pracuje w jakimś stylu. Ja sama lubię różne style, ale to nie jest tak, że jestem w stanie stworzyć każde wnętrze. Każdy czuje jakieś tematy.
Czyli prosimy o takie portfolio jakby też, nie?
Tak, lepiej albo gorzej. Warto sprawdzić Instagrama takiego, takiego projektanta. Warto sprawdzić oczywiście jego stronę internetową.
A opinie w Google'ach?
Na pewno też. To będzie jakaś wskazówka.
Czyli standardowo prześwietlenie.
Tak, standardowo oczywiście. Popytać znajomych, warto brać pod uwagę oczywiście osoby z polecenia, natomiast nie zamykałabym się tylko na to.
Mhm.
Wielu Waszych znajomych mogło korzystać z usług projektanta i powiedzą Wam, no można, ale niespecjalnie nam pomógł. Zdarza mi się niestety korygować projekty po osobach z tej branży. Jak w każdej dziedzinie, nie każdy przykłada się do swojej pracy. Pamiętajcie, dobry projektant wnętrz przede wszystkim zrobi bardzo szczegółowy wywiad na, z Wami, który będzie trwał co najmniej dwie godziny.
Mhm. To, co mówiliśmy.
Będzie Wam poświęcał czas, będzie odbierał telefony, będzie odpisywał na maile, będzie um, przysyłał Wam różne inspiracje i nie będzie Wam narzucał własnego zdania. To jest co innego proponowanie rozwiązań, A co innego spełnianie własnych ambicji na wnętrzu klienta. To jest ważna sprawa. Kolejna ważna sprawa, na którą trzeba zwrócić uwagę, to czy dany projektant pracuje na budżecie. To jest to, co powiedziałam. Masz budżet ograniczony, a projektant będzie Ci proponować designerskie meble za kilka albo kilkanaście tysięcy złotych.
Mhm. I tego ludzie się boją chyba.
Tak, i, i jeszcze Cię będzie czasami psychicznie tak podpuszczał, no ale jak? Jak pani nie kupi tej sofy? Przecież tylko taka pasuje. Nie, ja nie uważam, że to jest dobre podejście. Sama realizuję dużo wnętrz budżetowych i nie ma problemu z meblami z Ikei czy z Agata Meble. Tam też znajdziemy perełki w fajnych cenach. Dobry projektant zrealizuje wnętrze w każdym budżecie. Więc pamiętajcie, trzyma się budżetu, robi tabelkę, kontroluje te wszystkie wydatki. Kolejna sprawa, przygotowuję bardzo dokładne plany techniczne i, wytłuwa- i wytłumaczę Wam te plany, tak żebyście je mogli zrozumieć i przekazać wykonawcom. Powie dokładnie, jak wyglądają dane rozwiązania. Moim takim patentem, jeżeli robię nadzory, jest również to, że ja na każdym etapie spotykam się z wykonawcą, spotykam się ze stolarzem, spotykam się z ekipami remontowymi i przechodzimy punkt po punkcie na ścianie.
Jak to wszystko ma wyglądać?
Dokładnie jak to wszystko ma wyglądać, bo klient czasami ma problem z przekazaniem tych, tych informacji.
Dobra.
I jeszcze jedna ważna rzecz, o której często klienci nie wiedzą albo zapominają, dobry projektant wnętrz również wylicza wszystkie materiały i przygotowuje gotową listę zakupów. W zależności od zakresu usług, dane biuro projektowe może dla Was te zakupy jeszcze zrealizować. Klienci często się boją, że wtedy przepłacą za pewne rzeczy. Ja wyznaję zasadę, że dobry projektant wnętrz jest rzecznikiem klienta. Negocjuje w jego imieniu ceny i co może się też wydawać dziwne, często zakupy przez projektanta poszczególnych elementów mogą się okazać tańsze, niż jeżeli Kowalski po prostu przyjdzie do sklepu. Nasze biuro w danych sklepach i lokalizacjach realizuje zamówienia naprawdę na grube tysiące. My łączymy te wszystkie zamówienia, mamy zupełnie inne możliwości negocjacyjne, jeżeli chodzi o ceny dla, dla klientów.
Mhm.
Także jeżeli wybierzecie właściwie, naprawdę Wam się to opłaci.
Kasiu, brzmi to sensownie, ale co jeśli nie stać mnie na projektanta? Czy jest jakaś opcja B?
Tak, i właśnie z myślą o takich osobach powstał między innymi mój kanał Samodzielny Projekt. Jak sama nazwa wskazuje, jest dla osób, które z jakichś powodów to wnętrze jednak chcą zrealizować samodzielnie. Zależy mi na tym, żeby naprawdę ludzie dobrze mieszkali. To jest taki mój nadrzędny cel, żeby te polskie wnętrza naprawdę były fajne. Umówmy się, my stylu uczymy się dopiero ostatnie dziesięć piętnaście lat, tak?
Mhm. No tak, kiedyś to była meblo, meblościanka, <laughs> kolorowy dywan.
Czas komunizmu, dokładnie, później jakieś tam pierwsze meble z Ikei w latach dziewięćdziesiątych.
My nie mamy jeszcze wypracowanego stylu, tak jak mieli to zrobione Francuzi czy, czy Amerykanie.
Ale co jeśli nie wystarczą mi twoje filmy, jeśli potrzebuję takiego kogoś, że powie: Paweł, masz rację, zrób tak, to nie jest błąd.
<laughs> Albo utwierdzenia w, w słuszności wyborów.
Mhm.
Wtedy na pewno polecam skorzystanie z konsultacji. U mnie takie konsultacje jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym to jest niecałe trzysta złotych.
Okej.
To jest kwota naprawdę śmieszna.
Czyli taka wizyta u lekarza dzisiaj, nie na N F Z.
Nawet tak, a, <laughs> ale wizyta u lekarza trwa piętnaście minut, a u mnie godzinę i można o dużo rzeczy zapytać. Naprawdę w ciągu jednej takiej godziny jestem w stanie zweryfikować Wasze pomysły, odpowiedzieć na pytania techniczne, doradzić stylistyczne elementy, dać namiary do poszczególnych ekip, zaproponować rozwiązania, o których nie wiedzieliście, że można zastosować, jak choćby z tą wykładziną, co było pewnie niezłą ciekawostką.
Mhm.
Także naprawdę to trzysta złotych to się zwraca, kurczę, na odpowiedzi na jedno pytanie. Szczerze, dzisiaj przesunięcie dwóch gniazdek na ścianie kosztuje trzysta złotych. No to sobie wyobraźcie, jaka to jest proporcja.
Jeśli chodzi o przestrzeń dużego mieszkania albo domu, no faktycznie.
To jest... No, no tak, y, moi klienci naprawdę dziękują mi, bo na patentach, na, które ja im podpowiedziałam na takich konsultacjach, jeden temat, y, ostatnie spotkanie z klientką, zaproponowałam bardzo proste rozwiązanie, na które mówi, że sama by w życiu nie spadła, nie wpadła, <laughs> albo spadła z krzesła, jak zobaczyła wycenę.
Tysiące złotych. Albo spadła.
I była odpowiedź po jednym pytaniu, które mi zadała, która pozwoliła jej zaoszczędzić pięć tysięcy złotych.
O, i dużo kasy.
Tak, to było dużo, dużo kasy, bo wykonawca jej coś zasugerował, co wcale nie wyglądało, wyglądało może dobrze, ale nie do końca było praktyczne. Wiadomo, wykonawcy ciągną troszeczkę w swoim kierunku.
Mm.
Ja jej powiedziałam, jak zastosować dane, e, zostawić daną funkcjonalność, zrobić to bardziej catchy, zrobić to bardziej wow, e, z fajniejszym e, elementem wykończenia wnętrz i jeszcze bardziej praktycznie, no i taniej.
Jak słyszeliście, chyba warto rozważyć współpracę z projektantem wnętrz. Jeśli nie macie budżetu, to wpadajcie po prostu na kanał Kasi, tam dużo się wyjaśni. A jeśli potrzebujecie szybkiej porady, to tak jak słyszycie, są też konsultacje, które pozwolą Wam zaoszczędzić dużo kasy. Czyli samodzielny projekt na YouTubeku, na Instagramie, na Facebooku i damy Wam to wszystko w opis.
Tak. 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 Tak, i pamiętajcie, że konsultacje tak samo i stacjonarnie, i online, bo to jest też ważne, bo jak ogląda nas ktoś z Gdańska, może myśleć, no kurczę, pojadę na konsultację do Krakowa.
Hmm. Pozdrawiamy osoby z Gdańska. <laughs>
<laughs> Niekoniecznie, możemy jak najbardziej robić to zdalnie.
Fajnie, dziękuję za spotkanie.
Dzięki wielkie, było mi, było mi bardzo miło.
Do zobaczenia.